Dzień 11. Wieczór. Ewangelia według świętego Mateusza 21, werset 32. Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź dzisiaj i pracuj w winnicy. Ten odpowiedział: Idę, panie. Lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę Ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wyście mu nie uwierzyli. Celnicy zaś i nierządnice uwierzyli mu. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Rozważania. Dobry Ojcze, Ty mnie stworzyłeś, abym współpracował z Tobą, abym pracował dla dobra swojego, moich braci i sióstr. Wiele razy muszę przezwyciężać moje zniechęcenie i wygodnictwo. Wiele razy usprawiedliwiam się i chcę moje obowiązki przerzucić na innych. Twój umiłowany Syn Jezus Chrystus wziął krzyż i powiedział mi, bym go naśladował. Krzyż ma gorzkie korzenie i bardzo słodkie owoce. Ojcze Niebieski, dałeś mi krzyż moich obowiązków i pracy jako klucz do Królestwa Niebieskiego. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serce moje według serca Twego. Maryjo, Tyś najlepszą matką. Bóg wejrzał na Twoją pokorę i uniżenie. On wybrał Ciebie i postawił nam na wzór pracowitości. Pomóż mi wyrzec się wszelkiego lenistwa i wygodnictwa.
Rachunek sumienia. Módl się powoli tymi słowami. Mój dobry i miłosierny Ojcze, stoję przed Tobą. Wiem, że mnie widzisz i mnie słyszysz. Chcę dzisiaj Ci powiedzieć, wierzę, że Ty wzywasz mnie do pracy w swojej winnicy. Duchu Święty, pokaż mi, jak bardzo Bóg mi zaufał. Oświeć moją pamięć i moje serce. Aniele stróżu mój, pomóż mi rozpoznać moje wady. Amen. Teraz przypomnij sobie, jakie były Twoje poranne postanowienia, co się wydarzyło w tym dniu, jakie uczucia były w Twoim sercu. Oceń, z czego Maryja i Jezus byliby zadowoleni. Podziękuj za to. Dzięki Ci, Panie, za pamięć, za dobre natchnienia, za to, że pobudzasz moje serce do pójścia za Tobą, że zabierasz mój lęk przed przyszłością. Teraz oceń, z czego Maryja i Jezus byliby niezadowoleni. Przeproś za grzechy i zaniedbania. Miłosierny Boże, wybacz mi moje lenistwo i zniechęcenie, moje wymówki z obowiązków mojego powołania, szukanie wygodnego życia bez obowiązków. Wybacz moje źle wykonane lub niedokończone prace, niepunktualność, odkładanie na potem. Przepraszam Cię, żałuję. Proszę Cię, dobry Ojcze, pomóż mi jutro nie ulec pokusie lenistwa. Pomóż mi w walce z moją wadą. Chcę być podobny do Jezusa i Maryi. Szczególnie proszę Cię o cnotę, na przykład pracowitości, sumienności, dokładności, punktualności. Chcę poznać Twoją świętą wolę. Daj mi siłę ją wypełnić. Proszę o łaskę Ducha Świętego, łaskę wiary, nadziei i miłości na jutrzejszy dzień. Jezu, ufam Tobie. Królowo pokoju, módl się za nami. Święty Maksymilianie, módl się za nami. Święty Józefie, patronie pracujących, módl się za nami.